Często pytacie mnie, jak spędzić weekend w Elblągu. Nie, a tak serio to mnie nie pytacie, a szkoda, bo znam odpowiedź i zapraszam na skrót wydarzeń w naszym mieście. Jeżeli oglądacie ten filmik w piątek przed szesnastą trzydzieści, to się jeszcze załapiecie. Jeżeli po, no to już po ptakach, no bo właśnie w piątek o szesnastej trzydzieści możecie świętować Dzień Przewodnika z Biblioteką Elbląską. Możecie za darmo zwiedzić El-Kamerę i odkryć tajemnice przeszłości. W sobotę o godzinie dziesiątej Biblioteka Elbląska zaprasza na warsztaty linorytu. Nie musisz wiedzieć, co to jest, bo są to warsztaty dla amatorów i dopiero na nich dowiesz się, w jaki sposób powstają grafiki za pomocą druku wypukłego. Zapewnione są wszystkie materiały. Musisz mieć jedynie minimum czternaście lat, czternaście złotych wpisowego, no i się zapisać. Ej, nie udawaj Greka, przecież doskonale wiesz, to znaczy teraz już będziesz wiedzieć, że w sobotę o godzinie dziewiętnastej w Szkole Muzycznej zabrzmią klasyczne utwory greckie. Na koncert zaprasza Elbląska Orkiestra Kameralna i goście, a bilet normalny wynosi pięćdziesiąt złotych. Jak dobrze, że nie umiesz rysować, to idealnie nadajesz się na warsztaty w Galerii L pod nazwą Jak dobrze, że nie umiesz rysować. Rozpoczną się w sobotę o godzinie dwunastej i obowiązują zapisy. Nie może też zabraknąć sportowych emocji. W sobotę o godzinie dwunastej na Skrzydlatej Olimpia Elbląg zagra ostatni sparing z Kartuzją Kartuzy. W sobotę o godzinie osiemnastej elbląski Start zmierzy się z drużyną z Lublina, a mecz odbędzie się na hali przy Alei Grunwaldzkiej. Energa M K S Truso rozegra w ten weekend turniej jednej ósmej Mistrzostw Polski juniorek w piłce ręcznej. Musicie im kibicować. W piątek i w sobotę o godzinie osiemnastej, a w niedzielę o godzinie dwunastej. Wszystkie mecze zostaną rozegrane na hali przy ulicy Kościuszki, a wstęp jest wolny. Mam nadzieję, że zima Was nie zaskoczyła i zdążyliście zmienić zimówki w swoich rowerach, bo w tę niedzielę o godzinie dziesiątej z Ronda Bitwy pod Grunwaldem rusza miejska wycieczka rowerowa. Cel wycieczki to jest odwiedzenie nowej siedziby Stowarzyszenia Łączy Nas Kanał Elbląski Lokalna Grupa Działania w Pasłęku. W ten weekend może też znajdziecie czas, żeby rozliczyć P I T, bo i tak musicie to zrobić. I pamiętajcie, że jeżeli nie wskażecie, komu przekazać półtora procenta, no to trafi to do Skarbu Państwa. Są tacy, którzy bardziej potrzebują. Na przykład schronisko dla zwierząt w Elblągu. Żeby to zrobić, wystarczy, że tam w odpowiedniej rubryczce wpiszesz K R S pięć zero sześć dziewięć siedem trzy zero. Cel: schronisko w Elblągu. Elo, trzymajcie się ciepło, cześć!